Każdy uczciwy byłem w Tarnowie, w grupie biskupa, jak żyłem wam powiem. Jak każdy uczestnik pragnąłem formacji, lecz na każdym spotkaniu było dużo adhortacji. Heja, ha, heja, heja, ha, heja, heja, ha, heja. Kiedyś przyjdą takie chwile, że wraz z biskupem w niebo się wzbiję. Będę służył diakonii i tyle. Będę wiedział, że żyję. Kiedyś przyjdą takie chwile, że wraz z biskupem w niebo się wzbiję. Będę służył diakonii i tyle. Będę wiedział, że żyję. Każdy uczestnik pragnąłem odpocząć, lecz gdy był czynu, to chciałem się pociąć. Jak każdy uczestnik świat się lubiłem, tajemnice bolesne się wyciszyłem. Heja, ha, heja, heja, ha, heja, heja, ha, heja. Kiedyś przyjdą takie chwile, że wraz z biskupem w niebo się wzbiję. Będę służył diakonii i tyle. Będę wiedział, że żyję. Kiedyś przyjdą takie chwile, że wraz z biskupem w niebo się wzbiję. Będę służył diakonii i tyle. Będę wiedział, że żyję. Każdy uczestnik modlitwy pragnąłem, lecz kiedyś w pokoju przed nią zasnąłem. Jak Każdy uczestnik rozmawiać lubiłem, a biskup nas gonił do spania kijem. Heja, ha, heja, heja, ha, heja, heja, ha, heja.
Oj, weź ty już przestańcie.
Kiedyś przyjdą takie chwile, że wraz z biskupem w niebo się wzbije. Będę służył diakonii tyle, będę wiedział, że żyję. Kiedyś przyjdą takie chwile, że wraz z biskupem w niebo się wzbije. Będę służył diakonii tyle, będę wiedział, że żyję. Jak każdy uczestnik wciąż głodny chodziłem, dlatego pod łóżkiem jedzenie ukryłem. Jak każdy uczestnik myć gary musiałem i na tym dyżurze piosenki śpiewałem. Heja, ha, heja, heja, ha, heja, heja, ha, heja. Kiedyś przyjdą takie chwile, że wraz z biskupem w niebo się wzbije. Będę służył diakonii tyle, będę wiedział, że żyję. Kiedyś przyjdą takie chwile, że wraz z biskupem w niebo się wzbije. Będę służył diakonii tyle, będę wiedział, że żyję. Będę wiedział, że żyję. Będę wiedział, że żyję.
Teraz poproszę taki lekki podkład.
Może pokażę.
Z listu do Tymoteusza. Biskup więc powinien być bez zarzutu. Mąż jednej żony.
Trzeźwy. Rozsądny. Przyzwoity. Gościnny. Sposobny do nauczania. Nie przebierający miary w piciu wina. Nieskłonny do bicia, ale opanowany. Niekłótliwy. Niechciwy na grosz. Dobrze zarządzający własnym domem. Z całą godnością trzymający swoje dzieci w uległości.
Nie wiem, jak powiedzieć, na przykład dziękuję.
Taka skromna pamiątka, w większości rysowana w toalecie po nocach.
Pokaż, pokaż, pokaż.